Siemaneczko, Aras Life in Poland, witam na moim kanale. Jeśli jesteś pierwszy raz, zasubskrybuj, postaw łapeczkę w górę dla motywacji i komentarz, że byłeś. Także lecimy dalej ze zwiedzaniem Hanoweru. E, jesteśmy na I M A kanale, także hello everybody, <laughs> lecimy pomarańczy. Troszkę miało być inaczej, ale dobrze, lecimy. Także widzicie, ładny tutaj zacny kanalek, także odpoczywamy, relaksujemy się przed podróżą w kierunku Polski. Także wyciskamy te wakacje, że tak powiem, na maksa. Ewelinka zmęczona, ja już też trochę zmęczony, że tak powiem, atrakcjami Hanoweru. Jakby to można nazwać, prześmiewczo, ale było super, jest super i będzie super. Także oglądajcie dalej i lecimy za chwilę wam tutaj aktualizację zgramy, jak sobie wokół komina troszkę pochodzimy po Hanowerze, dalsze zwiedzanie. E, oczywiście wiadomo, że nie zwiedzimy wszystkiego za jednym rzutem. E, mamy czas po prostu ograniczony, trzeba, czekają na nas następne zlecenia. Jak jeszcze pamiętacie, u tej, że tak powiem, starszej pani, tam też czeka z pomocą poświąteczną, że tak powiem, z naszym dobrym serduszkiem, żebyśmy wpadli i wymienili w końcu tą wannę na kabinę prysznicową, by ułatwić jej życie. Także widzicie, no, zbieramy, zbieramy się, ładujemy bateryjki i będziemy lecieć kolejne zlecenia. Także bądźcie ze mną na moim kanale. Raz tak, raz tak, jak to ja mówię. Pozdrowienia z Hanoweru, lecimy. Także i imię kanale, także widzimy, zwiedzamy dalej. Moi kochani, takie widoki. Gdzieś tam widziałem komentarze, że jedziesz do Hanoweru. Także Polacy też tutaj są, także widzicie, wszyscy żyjemy, integrujemy się, także lecimy. Siemaneczko, aktualizacja, moi kochani, także znaleźliśmy się w Berlinie, także kontynuujemy podróż urlopową. Także sobie śmigamy teraz ulicami Berlina. No i się relaksujemy, w dalszym ciągu się relaksujemy, w nocy będziemy jechali sobie z powrotem. Także na spokojnie, urlopik, wyciągnięcie nóżek w czasie podróży, a nie męczenie się na autobanach, na polskich autostradach. Noga w deskę i do przodu. Raczej myślałem o tym, żeby odpocząć, także radzimy sobie w inny sposób. Jak widzicie, dopadła nas wieczorowa pora po raz kolejny. Także lecimy sobie ulicami Berlina. Także zwiedzamy dalej, sobie się przejdziemy i gdzieś tam za chwilę sobie coś zjemy. Także kolacyjka jeszcze przed nami. Także lecimy, moi kochani. Dalsza część podróży. Aras Life in Poland w German Style. <laughs> Aktualizacja kolejna, sobie latamy z Eweliną, także spacerujemy sobie.
E, nawet tutaj większe prison mają. Bo z tego, co mi się wydaje, to to jest ten areszt śledczy. Także powiem wam, że <laughs> dość duży. Także nie wiem, chyba na dwa tysiące kurwa mieszkańców. No, ale tak ogólnie to sobie śmigamy, jest ładna pogoda. Oczywiście browarek na wieczór, spacer z ukochaną po ulicach niemego miasta. Także jest w miarę, w miarę, w miarę ładna pogoda, także wykorzystujemy i sobie po prostu wyciskamy, że tak powiem, nasz urlop do samej końcowej minuty. I sobie śmigamy po prostu. Zwiedzamy Berlinek. Sobie szliśmy stamtąd i sobie idziemy teraz tam, tak? Za chwilę będziemy wracać i pewnie pójdziemy na P K S główny w Berlinie i stamtąd już się udamy w kierunku Polski. Także kończymy tą moją przygodę yy, wielkanocną, świąteczną za granicą w Niemczech. Że tak powiem, dziękuję za mile spędzony czas dla Arturka i dla Sylwii. Także oczywiście jeszcze raz się spotkamy i pewnie nie raz. E, że tak powiem, będziemy częstszymi, tak, tak, <laughs> częstszymi, e, że tak powiem, bywalcami e, niemieckimi. Że tak powiem, planujemy może coś tutaj podziałać. Planujemy, no. Działania to już są i będą, tak? Także już pewnie w ciągu dwóch miesięcy będzie kolejna tutaj wizyta. Tak sądzę, jakiś, o do dwóch miesięcy, tak? Po, pokończymy tematy u siebie i będziemy sobie tak jeździć, kursować, że tak powiem. Się, się śmieję, że za chlebem. A czy nie można pracować w dwóch krajach? Troszkę tu, troszkę tu, odprowadzać podatki. Też można, oczywiście, wszystko można. Wystarczy tylko chcieć i mieć otwartą głowę, tak? Na różne rozwiązania. Także widzicie, lecimy. Blockhaus. Także widzicie, tak to pięknie wygląda wieczorową porą Berlin. Także my się żegnamy na dzisiaj. Jeszcze raz ogrom uścisków dla naszych znajomych. Oczywiście dla solenizanta czterdziestka, także mile spędzony czas. Zwiedzenie Hanoweru. Teraz chwilę po, pochodzimy sobie po Berlinie i wracamy do naszych zajęć codziennych. Także żeby budować tą Polskę, jeszcze mamy tam przecież do zrobienia parę łazienek i parę numerów dobrych. <laughs> I do nakręcenia parę vlożków. Oczywiście mój vlog się nie kończy.
Po prostu widzieliście pierwszy dzień. Pierwszy dzień, wiecie jak było, czterdziestka była. Life in Poland. Także, że tak powiem, pokazałem, jaka była prawda. Przyjechał i się dobrze bawił, także bawimy się cały czas z Ewelinką. No i wracamy z powrotem, tak. Wypoczęci, pozwiedzany i lecimy dalej. Zresetowany, że tak powiem, system zresetowany. Otwarte, że tak powiem, ee, otwarte, no, otwarte głowa na nowe możliwości jest, tak? Ale powiem wam, że szybko minął ten okres, który tutaj spędziliśmy. Dlatego tutaj wrócimy. O, proszę. Elektryk się ładuje już niedługo u nas na co dzień. <laughs> Oczywiście to są stacje. Widzicie tutaj centrum. Jest bardziej chyba to dostępne, tak? Z tego co tutaj widzimy, jest dużo hybryd, dużo elektryków. Troszkę inaczej tutaj ludzie żyją. Powiem wam, że przez tą chwilę, e, którą tutaj jesteśmy, zauważyłem, że ludzie są otwarci, tak, życzliwi. E, I się nie spieszą, to jest najlepsze, nie? Nie spieszą się. Tutaj tak wolniutko czas, naprawdę jakby się nikt nie spieszył. Aż byłem w szoku, od razu to odczułem, że naprawdę tu jak na spowolnieniu bym szedł. <laughs> Ale być może, że ten, że to święta, nie? Po prostu mniej, mniejsza liczba ludzi na ulicach. No wiadomo, u nas w Polsce to samo jest, nie? W święta. Także wszyscy spędzali pewnie z rodzinami czas. Ale powiem wam, że i tak widać tą różnicę i czuć. Ale oczywiście kochana Polska zawsze w serduszku i wracamy. Także dzięki za vloga dzisiejszego i że jesteście ze mną. Na dobre i na złe, jak to mówią. W różnych stanach świadomości moich. <laughs> Dobra, także lecimy dalej. Do usłyszenia. Taka szybka tylko dogrywka. To jest budynek radia. Bo, <laughs> bo wszystko to mi się z więzieniem kojarzy. <laughs> Także ten budyneczek e, wysoki, to co przed chwilą mówiłem, że to więzienie, to radio jest z drugiej strony poszliśmy, także dopiero zobaczyliśmy, o co tu, o co tu chodzi. <laughs> Ale naprawdę ładny, fajny budyneczek. Wszystko duże tutaj, takie większe się wydaje. Także lecimy sobie z powrotem tą samą ulicą. Wracamy i lecimy na Polskę.